Jest decyzja o odwołaniu Moniki Ożóg ze stanowiska opolskiego wojewódzkiego konserwatora zabytków. Zdecydowały kontrowersje na temat zgodności z prawem powołania urzędniczki na stanowisko. Decyzja zastała Ożóg na delegacji. Wojciech Bulasz.
To już pewne. Dzisiaj kończy się czteromiesięczna kariera Moniki Ożóg na stanowisku opolskiego wojewódzkiego konserwatora zabytków. Decyzję w tej sprawie ma podjąć Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Urząd Wojewódzki wystosował do nas oświadczenie, z którego wynika, że okoliczności, w jakich powołana została pani Monika Ożóg, a przy tym brak akceptacji ze strony środowiska oraz niesprzyjająca atmosfera współpracy, skłoniły do wystąpienia o wyrażenie zgody przez generalnego konserwatora zabytków na odwołanie jej ze stanowiska. Zgodę w niniejszej sprawie otrzymano z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ten brak akceptacji ze strony środowiska ma związek ze sprawą o plagiat koncepcji programowej Muzeum Śląska Opolskiego, w której Monika Ożóg kilka lat temu została uznana za winną. Jednak sąd warunkowo umorzył sprawę przeciwko niej. To odwołanie to niewątpliwie pokłosie sprawy sprzed 4 lat. Jednak oczywiście pozostaje jeszcze jedna kwestia otwarta, czyli kim zostanie obsadzone stanowisko opolskiego wojewódzkiego konserwatora zabytków w tej sprawie. Zarówno wojewoda, jak i rząd jeszcze milczą. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.